Cześć, witam Cię, rodzicu dziecka 5- i 6-letniego. Zaczynamy malować kwiaty. Tą część może zrobić dziecko. Rysujemy kółka, ale nie dość dokładnie, tak, żeby zostały takie przestrzenie puste. Ilość tych kółek zależy od Ciebie, to będą środki naszych kwiatów. Pamiętaj, żeby wybrać ulubiony kolor swojego dziecka, żeby to sprawiało mu przyjemność. Tych środków kwiatów robimy tyle, ile starczy nam cierpliwości, żeby nie przesadzić z ilością kwiatków. Możemy w niektórych miejscach poprawić, ale nie musimy. W tym miejscu możesz pomóc swojemu dziecku i troszkę rozwodnić nasze kółeczka. Będziemy teraz czekać, aż nasza praca wyschnie lub podeschnie. I szukamy w domu czarnego cienkopisu. Jeśli kształt liścia będzie dla Twojego dziecka za trudny, to teraz mu w tym pomóż. W różnych miejscach po prostu dorysowujemy parę listków, aby nasz bukiet wzbogacić o trochę zieleni. W mojej playliście rysowanie i malowanie z dzieckiem pokazuję Ci więcej sposobów na spędzenie z farbami i kredkami czasu z dzieckiem. Zapraszam na mój kanał, zasubskrybuj go i regularnie te treści pojawiają się na moim kanale. A teraz możesz dać cienkopis dziecku i poprosić go o to, żeby zaczęło rysować środki naszych kwiatów. Myślę, że ten etap sprawi mu ogromną przyjemność. Naprawdę jest to tutaj duża swoboda w tym, jak to będzie wyglądało. Nawet nie ma znaczenia, czy to będzie okrągłe. Mogą to być nawet trójkąciki, kwadraciki, cokolwiek wymyślimy. W tym etapie potrzebna jest ręka tutaj osoby dorosłej, bo myślę, że może to być już trudne dla 5- czy 6-latka. Rysujemy płatki. Płatki naszych kwiatów. Postarajmy się, żeby każdy z tych kwiatów miał nieco inne płatki o innym kształcie. W tej pracy wykorzystuję cienkopis firmy Renesans, jak również później używam kredek Renesans i farbek akwarelowych. Proszę, rodzicu, zadbaj o to, żeby Twoje dziecko miało dobry papier oraz posługiwało się w miarę nowymi, fajnymi pędzelkami, tak żeby te ruchy były precyzyjne i żeby się można było cieszyć tą pracą, a nie męczyć z jakimiś starymi narzędziami i z rozwarstwionymi pędzelkami.
Na moim kanale pokazuję film, jak zadbać o takie pędzelki, bo niektóre z nich można reanimować i przywrócić je do życia. Po dokończeniu naszych płatków zajmiemy się tłem. Czy to tło wykonamy kredkami, zabierze pewnie trochę więcej czasu, czy będziemy malować, to już zależy od naszej wyobraźni. Jeśli malujemy, warto pomalować najpierw wszystko wodą, omijając płatki kwiatów, a dopiero później swobodnie uzupełnić kilkoma rodzajami zieleni. Z całą pewnością jest to też moment, w którym dziecko może samodzielnie podejmować decyzje. Jeśli było sporo kwiatków, to i nasze tło jest dosyć skomplikowane do wykonania, ale oczywiście nie musimy robić tego na jeden raz. Tutaj jest dosyć szybkie przyspieszenie, więc myślę, że tak naprawdę to jest już drugi etap pracy i można ją przełożyć na kolejny dzień pracy z dzieckiem. Jeżeli to nasze tło zostawimy takie mokre, to na tym mokrym tle będą się pięknie rozlewały takie punktowe plamy, z których w kolejnym etapie możemy zrobić znowu malutkie kwiatki. Bawcie się proszę tym razem z dzieckiem, bo ta przypadkowość akwareli jest takim elementem niespodzianki, takim elementem rozlewania się i łączenia się kolorów. Na tym etapie możemy się też z dzieckiem bawić i pytać, co wyjdzie z połączenia na przykład dwóch plam, co wyjdzie z połączenia plamy czerwonej z niebieską. Z pewnością będzie to taki element, który urozmaici naszą pracę malarską. I to mógłby już być koniec naszej pracy, ale mamy jeszcze jedną możliwość. Moje doświadczenie z Art Journalu pokazuje, że na akwareli możemy jeszcze rysować kredkami. Dlatego na następny dzień możemy jeszcze naszą pracę ubogacić właśnie o kredki. Tutaj pokazuję Wam kredki firmy Renesans, które są miękkie i kryjące. Bardzo polecam. Uzupełniajcie płatki cierpliwie jeden po drugim, wspólnie razem z dzieckiem, może na zmianę.
Praca może być jednobarwna, może być bardzo kolorowa. Zapraszam Was na kolejne odcinki, jak i co rysować ze swoim dzieckiem i mam nadzieję, że to będzie wspaniała zabawa dla całej rodziny. Pozdrawiam serdecznie, Agnieszka Opala.